Marek Chrapan po publicznej konferencji zorganizowanej przez OKOP. Panie Marku, co to jest OKOP?
To jest ogólnopol- ogólnoświatowy
Kongres Organizacji,
Kongres Organizacji Polonijnych.
czyli jest to coś...
Polskich, polskich, przepraszam, nie polonijnych.
Tak, tak, tutaj widzieliśmy pana Wysockiego, prezesa, który bardzo poważnie odniósł się, żeby nie używać słowa Polonia, że Polacy są jedni, czy Polacy z kraju, czy za granicą, żeby się nie dzielić. OKOP czym jest, czym będzie? Czy OKOP będzie zwycięski w wyborach tych samorządowych, parlamentarnych, na prezydenta?
Jak dotychczas na ten temat nie było rozmowy i w ogóle OKOP przygotowuje jakby program pracy u podstaw, czyli organizacji od podstaw narodu polskiego.
Marek Chrapan, osoba doświadczona, przygląda się nam dziecię polskie, które w ten sposób zadebiutowało w telewizji narodowej. Dzień dobry, jak masz na imię?
Pola.
Pola, a ile masz lat? Masz trzy?
I pół.
A kim będziesz, jak będziesz duża?
Nie wiem.
Jeszcze nie wiem. Panie Marku, było o demografii, było o tym, że Polacy wymierają, natomiast pan Braun, reżyser Braun rysował inną wizję, wizję Polski, która będzie miała króla, Polski zwycięskiej. Jak pan to widzi?
No cóż, król na pewno by był o wiele bardziej władcą narodowym niż jakakolwiek organizacja demokratyczna czy jakaś inna. Natomiast czy do tego dojdzie, no to będzie trudno. O to.
Marek Chrapan dla Telewizji Narodowej i widzimy mecenasa Barańskiego. Dzień dobry, panie mecenasie, dzień dobry. Panie mecenasie, zwracam się do Mariana Barańskiego, nestora Ruchu Narodowego w Warszawie. Był pan na konferencji, zainicjował pan modlitwę, natomiast jakie pana wrażenia teraz?
Nie najlepsze. Nie najlepsze to było klasyczne bicie piany, moim zdaniem, ale no, zbierane są w tej chwili jakieś podpisy osób, które chcą się zaangażować w konkretną działalność. Ja podałem swoje dane i telefoniczne, i e-mailowe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jak na razie, no co może wyjść dobrego z, z, z chyba z dwóch historyków i z reżysera, co może być wielkiego? I z reżysera.
Czyli pan jest sceptyczny raczej?
Raczej jestem sceptyczny, ale, ale początek
Ale zobaczymy, jaka inicjatywa. Nie wróży pan źle. Widział pan, że to był dosyć ładny początek.
Ja myślałem, że będzie konkretniejszy początek, że tutaj wybierzemy naprawdę jakąś grupę ludzi, która weźmie się do roboty i nie będzie żadnego zebrania w maju przyszłego roku, bo jest za późno, tylko już w tym roku za dwa miesiące będziemy mieli program i zaczynamy działać. No, a, a, a tego nie widzę. Dlatego zadałem pytanie, co z wyborami samorządowymi i z wyborami parlamentarnymi.
Dziękuję za tę wypowiedź. Panie Marianie, panie mecenasie, jak zwykle niedługo dziewięćdziesiąta piąta rocznica Traktatu Wersalskiego, wielkiego zwycięstwa, Polska się odrodziła.
Tak, tak.
Będzie pan pod pomnikiem Dmowskiego.
Oczywiście, oczywiście.
Organizujemy komitet honorowy, który by poparł tam spotkanie Polaków. Chcemy, żeby tam był wyeksponowany Wielki Krzyż, replika Krzyża z Giewontu, żeby była msza święta, żeby te obchody były takie niezwykle rozbudowane.
Ale, ale, ale kiedy, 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 kiedy to ma być?
Czy msza święta ma być odprawiona przez księdza Maja w czwartek? Obchody mają być czterodniowe, czwartek, piątek, sobota, niedziela. dwudziestego ósmego to jest sobota. Chciałbym, żeby pan był w komitecie poparcia. Zgadza się pan?
Mogę być, tylko ja w jakimś komitecie już jestem z klatą. Ma,
No to w takim razie połączymy wysiłki i będziemy działali razem.
klata ma być, proszę pana, czy to pan profesor Chazan, ten lekarz? Proszę? Czy to pan profesor? Nie, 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 to myślałem, że to...
A dziękuję, dziękuję.